Co to za fantazyjnŏ wizjŏ? A fto je reżyserym?
No jak to kto? Konrad Domagała z żoną przyjechał.
A, Domagała, tyn, co Buldoga i Och Karolina nakryńciōł. Mi fałszywego asystynta posłoł.
Zasłużyłeś se.
Ty też.
Wredny ceper.
Coś ty powiedzioł?
A jednak zdecydowała się pani wziąć udział w kolejnym przetargu.
Potrzebuję inwestycji dla rozwoju firmy.
Słusznie, wszyscy na tym skorzystamy. Zaznaczam jednak, że koszty wzrosły.
My na studiach w teatrze grali, a jŏ nawet w filmie.
Ze mną się nie zadziera. Śpij spokojnie.
Podpisz.
W reklamie oczyszczalni, a nie żadnym filmie, ty.
Jŏ weznã głōwnõ rolã, a kōmpel epizod.
Proszę się rozchmurzyć. Przecież nie chce pan, żeby tyle pana pracy poszło na marne. Możemy sobie pomóc.
Robię to dla mojej firmy.
Podjął pan właściwą decyzję.
Kiedy mogę spodziewać się odpowiedzi?
Odezwę się. Proszę czekać na telefon.